Siema, ja jestem Byniu, a to jest The Binding of Isaac Repentance i dzisiaj porobimy sobie trochę challenge. Myślę, że po prostu po kolei z nimi pójdę, bo yeah, trochę ich jest i chcę przynajmniej kilka z nich mieć z głowy, jak nie wszystkie nawet. Więc tym się zajmiemy. E, ogólnie też daily runy teraz chyba nie ma sensu robić, bo jedyny achievement, który mi został z nimi, to żeby po prostu brać udział w trzydziestu jeden daily runach. Więc tak naprawdę to tylko wejdę do nich i wyjdę i już mi to zaliczy, więc ja będę tak robił po prostu. Tu widzę, że za godzinę jest kolejny daily run, to może od razu też w tym odcinku zrobię. A tak to po prostu zrobimy challenge. No, zaczniemy od Pitch Black. Dosyć prosty challenge. Musimy tylko matkę pokonać i po prostu jest ciemno i nie widzimy serc. I itemy... Nie wiem w sumie, czy nie widać itemów. W sumie to nie pamiętam. Dawno robiłem ten challenge. No ale ten challenge jest prosty, to jest pierwszy challenge, dosyć łatwy. Tak więc to nie będzie nic trudnego. Jeśli chcecie więcej Isaaca, to zostawcie łapkę w górę. Zostawcie też subskrypcję. Wbijmy może pięćset subów do końca roku, byłoby bardzo fajnie. I może jakiś specjal będzie na to. Zobaczymy. Ten pierwszy item z Treasure Roomu to w sumie nawet dobry jest. Bo to ten, co ma takie homing, takie samonaprowadzające się strzały i one zadają dosyć dużo damage'a. Nie wiem, czy nie więcej ode mnie nawet. Eye drops, no może być, I guess. Też podczas challenge nie da się odblokowywać normalnie achievementów innych. Ale pamiętam, że jak grałem w normalnego Isaaca, w tego pierwszego Isaaca, to tam dało się właśnie odblokowywać rzeczy podczas challenge, co było trochę głupie. Więc w sumie dobrze, że zmienili to. Uuu, Eden's Blessing. Czy Eden's Blessing działa podczas challenge? Jestem prawie że pewien, że nie. Właśnie miałem ogólnie też zainstalować więcej modów, ale zapomniałem o tym, więc może w następnym odcinku będzie parę modów. I myślę, że odcinki będę robił tak, że dzisiaj są challenge, w następnym odcinku są, będą normalne runy, a w jeszcze kolejnym greed mode na przykład. I tak taka rotacja jakby będzie. E, nie wiem, ile mam H P, ale myślę, że mogę wziąć to. Też nie pamiętam, co się odblokowuje z tego challenge'u. Chyba... Czy to jest runa Hagalaz za ten challenge? Nie pamiętam. Możliwe, że to Hagalaz. U, Jacob's Ladder. Fajnie. Dobra, ostatnie piętro. Mówię, no to nie jest ani trudny, ani długi challenge.
Taki najłatwiejszy praktycznie. No może nie najłatwiejszy, są challenge, które naprawdę są easy. Eee, yeah, czemu nie? U, Guppy's Paw. Okej, miałem jakieś czerwone serce, to spoko. U, Guppy's Eye nawet. Szkoda, że trzeciego itemu Guppy'ego nie mam, ale whatever. O, i teraz widzę, które ogniska dają mi soul hearty. To w sumie jest zajebiste. Dobra, boss. Let's go, bitch. Nie, dosyć mocny mam build. I to jeszcze ta czerwona. Easy peasy lemon squeezy. O, fajny, fajny item. Muko coś tam. Dobra, let's go. Ta, runa Hagalaz. Ona po prostu niszczy wszystkie kamienie, czaszki i inne takie w pomieszczeniu. Dobra. To lecimy dalej. Head Trauma, nie wiem, czy to nie był jakiś trudny challenge. Ta, to jest ten <laughs> challenge. Więc mamy soy, y, soy milk, tak? Soy milk? Soy milk to się nazywa. E, mamy orbitujące łzy, mamy sztabkę żelaza i mamy small rock. Ja, te, ten challenge jest dziki. Co prawda też tylko do matki musimy dojść, ale nasz damage nie jest jakiś wspaniały. Ale myślę, że damy radę. Chyba są też treasure roomy w tym challenge'u. Jak nie, to trochę słabo. O, nie ma treasure roomu w tym challenge'u, okej. To ten już jest dosyć trudniejszy. Ale myślę, że poradzimy sobie. Najgorzej to jest trafić tymi łzami po prostu. Jakby nie było tych orbitujących łez, to myślę, że ten challenge byłby trochę łatwiejszy. A przez to, że one tak orbitują, to strasznie ciężko nimi trafić czasami. I nie pamiętam, za, co się odblokowuje za to. Chyba też jakąś runę. Ale nie jestem pewien. That was bullshit. Fajnie by było Devil Rooma zdobyć. Tam może jakieś coś fajnego być. Z Brimstone'em nie wiem, czy to by dobre było. W sensie by było lepsze, myślę, ale ten Brimstone i tak by był słaby dosyć. Okej, na szczęście to i tak jest normal mode, nie hard mode. I mamy dosyć easy bossów.
Nice. Tear size? Czy to mi coś daje? Nie wiem, może. Przynajmniej łatwiej będzie hitnąć. To jest badziewny item. Nawet nie biorę jego. Dobra. Nie jest źle, ale myślę, że te piętro może być moją zagładą, bo Flooded Caves to, są stra- to jest strasznie trudne piętro. Okay. Tylko nie dostać damage'a, żeby może się ujawnił, ujawnił jakiś Devil Room slash Angel Room. osiemnaście procent to i tak nie jest tak dużo. Please. Nice. Dajcie jakiś item na damage, błagam. Eee. Nie. Nie. Nie chcę tego brać. No najlepiej nie jest. I znowu mamy Flooded Cavesy, co jest? Dajcie mi normalne caves, a nie ten ściek. Eee. Fuck. Okej, he dead. Raczej nie będzie Devil Roomu. cztery i pół procent, nieważne. X D. I przynajmniej jakiś damage w końcu mam. Szczerze wziąłbym oba itemy. Myślę, że tak zrobię nawet. Dark Bomb mi będzie dało serca, a ten Bloody Lust przynajmniej damage'a może mi zwiększy. Ja biorę oba. Oba są zajebiste. No ty śmieciu. Nie wiem, czemu Dank Depthsy istnieją i Flooded Cavesy to są takie zjebane piętra. Przeciwnicy na tych piętrach to naprawdę jest jak, jakiś żart. Daj mi chociaż coś dobrego w sklepie. Plecak nie jest zły, no ale i tak nie mam żadnych itemów. Trochę mi kusi, żeby to wziąć, ale chyba się powstrzymam. Bo mimo wszystko chcę mieć serce. Dobra, ostatnie piętro. Mam nadzieję, że przeżyję chociaż. Mogę w sumie dostać trochę damage'a, żeby swój damage zwiększyć. Ale mimo wszystko chciałbym przeżyć też, nie? Czy ja zginąłem? O mój Boże! Sobie robicie, dobra. Próbujemy jeszcze raz. I może nie zacznijmy od tego, dobra. Ja pierdzielę, ale pech, no. To nie jest pech, to jest skill issue tak naprawdę, bo jestem debilem.
Ach. Pamiętam, że jak pierwszy raz grałem w tą grę, to ten challenge naprawdę sprawiał mi tyle problemów. Teraz to po prostu zjebałem, bo się zabiłem przez kolce, ale... Ale still to i tak wkurza. Okej. Szczerze to bym wszedł do tamtego curse roomu może. Can you... Dziękuję. Może przynajmniej jakiś item dostanę z niego. Zobaczymy. A, Old Bandage ma szansę, że jak... Że jak dostanę damage, to spawnuje czerwone serce. O tym nie wiedziałem akurat. Dobra, zobaczmy, czy się uda. Dwie... Dwa złote gówna. Damn. Cool. I guess, że cool. Tylko dwa razy zszarżował? Serio? Ale bullshit. Przynajmniej Binkiego dostałem, to jest nawet spoko. Mam dwadzieścia pięć fire rate, Jesus. To jest w chuj szybko. Przez to, że mam soy milk, to mój fire rate może być nieskończony tak naprawdę. Chyba nie ma limitu wtedy. Eee, I guess, że mogę wziąć. Jak uda mi się darmowe Devil Deal zdobyć, to czemu nie? Nice. H P, spoko. Dark Bomb i ten. Przynajmniej jeden z nich będę miał za darmo, spoko. Okej, Money equals power może nas wykierować w sumie. Tylko trzeba hajs nazbierać. Yeah. Ale ten damage tak się zwiększa, że nawet nie widać, że plus idzie damage. Strasznie słabo się zwiększa ten damage przez Money equals power, ale przynajmniej trochę się zwiększa, to już zawsze coś. No chyba o, jed o jedną setną tylko się <laughs> zwiększa. Ale still, zawsze coś. On żyga po prostu przed siebie. Jak Brainworm działa w tym? Okej, mamy Red Room jakiś. Może tu pójdę. Okej. Normalny pokój. Oj, ten trinket strasznie dziwnie działa, okej. Jeśli nie wiecie, to w Red Roomach czasami mogą być bardzo zajebiste itemy. Bo ten fragment czerwonego klucza to działa jak czerwony klucz, tylko jednorazowo, a czerwony klucz po prostu otwiera takie specjalne pokoje czerwone i w nich albo są normalne pokoje, albo są takie specjalne, które nawet Angel Roomowe itemy mogą posiadać. I Devil Roomowe, więc ja. Podobno jest jakiś pattern na znajdowanie odpowiednich pokoi, ale szczerze nie pamiętam. To coś, że w literę J albo L musi się układać? Nie wiem. Mimo że tylko trochę się zwiększył. Ale ten fire rate też mocno ratuje.
A jakiś item z Devil Rooma będę miał. Ej, ten trinket działa dobrze. On tak naprowadza trochę te łzy na nich. Zajebiście działa ten trinket. Uuu, Book of Belial, no to, to już myślę, że wezmę. Zamiast kupona. Myślę, że to już jest worth it. To praktycznie jak y, ten, samonaprowadzające łzy działa. To się nie do końca, ale tak mocno tak działa. Zajebiste to jest. Szczerze bym otworzył tą skrzynkę. Już do areny nie będę wracał się, mi się nie chce. Uuu, nice! To mi zwiększa damage o dwadzieścia... O, o dwie dziesiąte. Czy dwadzieścia setnych, to jest to samo. Ja, teraz, teraz już mamy nad git damage. Jeszcze mam Book of Belial, to już w ogóle. Uuu, myślę, że worth it. Myślę, że worth it. Zyskałem więcej niż straciłem. Okej, mam równo dwa damage'a z Book of Belial. Nice. Trochę mało H P, ale już nadrabiam. O mój Boże, dosłownie chcę wszystkie te itemy wziąć. Ale wiem, że nie mogę. I mean, Goat Head mi się nie przyda, bo i tak jeden Devil Room tylko został. A, czy ryzykować? Fuck it. Myślę, że worth it będzie Little Horna mieć jeszcze. Zajebiście. Te, teraz to my mamy build dopiero. Już te money equals power nic nam nie daje. Praktycznie. A i tak, szczerze, na początku był spoko, ale jak tylko jedną setną daje za coina, to i tak to jest mało. Nie no, kurde. Little Horn w połączeniu z tym, że mamy dwadzieścia sześć fire rate'u, to, to jest zajebiste połączenie. Okej. Final boss. Znowu czerwona? Why? Nie no, zajebisty build mi się trafił w tym runie. She's getting fucked. Nice. G G. Dobra, i co odblokujemy? Eihwaz. Eihwaz to nie było te, co przejście otwiera do następnego piętra? Chyba to to było. Dobra, zrobię jeszcze jeden challenge. E, The Tank. U. The Tank, co to było, że mam w chuj dużo H P? Ta, i jestem Madziu, jestem w chuj powolny.
I mean, mam dużo H P. No ale jestem w chuj powolny, nie? A, i mogę niszczyć te, te. No to. Dosłownie jestem tankiem. Raczej nie ma treasure roomów w tym challenge'u, ale mogę zobaczyć. Ja, najgorsze jest to, że mam <laughs> zero dwadzieścia pięć speeda. To trochę się... Uuu! O, hello! Dobry start, damn. Ja, oczywiście, że wezmę. Jakikolwiek damage jest zajebisty na Madzi. Nie, to będzie mozolny challenge. A i tak tylko do matki muszę znowu, więc... O mój Boże, jeszcze Taurus? zero trzy speeda. <laughs> Jak ja dosłownie będę miał zero speeda. <laughs> Ej, ja chcę to wziąć. Wiem, że to głupie, ale chcę zobaczyć, co się stanie. O mój Boże. Jedna dziesiąta speeda. O mój Boże. Zajebiste. Jestem dosłownie taki wolny. Ale przynajmniej Taurus mi buduje speeda, jak jestem w pokoju, więc to nie jest takie złe. Ale still, no poza pokojami... Zanim gdziekolwiek dojdę, to... To jest... No nie. <laughs> Nie, nie dałem rady tego zdodżować, to było niemożliwe. Au. Czemu ja coiny gubię? A, bo mam Swallowed Penny, no to. Taurus! Let's go. Uważać tutaj. O! No. O, crawl space, nice. Fajnie by było jakiś dobry item z tego dostać. Okej, nie jest źle. Bird's Eye nie jest źle. A, mogę spróbować. O! Worth it. Już worth it. To jest strasznie mozolny challenge, o mój Boże. Ja w ogóle nawet samą Madzią nie lubię grać, a ta Madzia jeszcze jest spowolniona. Tak w chuj. To już w ogóle. Jakby damage nie jest zły, fire rate może być, a ten speed. Ten speed. Okej, przynajmniej mamy bossa w końcu. O, speed up! Dosłownie nic mi nie dał. Dosłownie speed up nic mi nie dał, serio? Nadal mam zero dziesięć normalnie. Eee. Chyba strength będzie lepszy niż Empress. O! Szczerze? Bym wziął oba nawet. Tak, wezmę oba. Dobre itemy.
Okej, to mi daje Black Hearta za darmo, więc X D. P Bad P H D w połączeniu z butelką pillsów. O, strength przez przypadek użyłem zajebiście. Myślę, że to spoko połączenie. Okej, dwa itemy Gapiego tak za darmo. <laughs> Eee. <laughs> Się nie da tego zdodge'ować z takim speedem. Dobra, final boss, let's go. Przynajmniej normalna tym razem, a nie znowu czerwona. Dobra, rozkurwiamy ją. G G! Jeszcze damage na koniec. Uff. Ansus, to chyba pokazuje całą mapę z tego, co pamiętam. Dobra, jeszcze tylko zobaczę, czy Daily Run już kolejny się odblokował. O, to od razu wejdę i wyjdę, żeby mieć progres do achievementu. I to na tyle w tym odcinku, także dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Nara.